Cześć Wam. Dzisiaj kolejny dzień, jestem z Irkiem. Mamy pozwolenie od rolnika. Jeździ. Jak widać. Orze. Tam jeszcze o kawałek orze. Mówi, że tam jeszcze ma do zrobienia. No, dostaliśmy pozwolenie. Mówi, że tu kiedyś już ludzi pełno łaziło. Jest tak gorąco, ale super. Babie lato prawdziwe, można powiedzieć. Naprawdę jest pięknie. Zaraz pokażę Wam pierwszy fant, co tam wleciało. Kurczę, normalnie leci z człowieka. No i jest tutaj, proszę Państwa, pierwszy fancik. Jest obrączka gołębia, jeszcze z nogą, z kością. <laughs> Się trafiła. FCIPL. Rocznik, nie wiem jaki to tutaj. 15. 2015. Już myślałem, że coś fajnego. A to chyba nie. Jakaś taka o. No taka podkładka jakaś. Czy coś. Na skraju pola mocny sygnał. Łuska. Płyciutko oczywiście, wiadomo, na tej skarpie. Łuska. 20 parę sygnał. 25. Dajże tak. Chyba ruska, ja nie wiem jak to. Co? 42 SL. Zbita, zeżarta. Następna. 43 rok. To może tu gdzieś strzelali, gdzieś tu na skraju, że może będą następne. I co tam, Irek?
Na razie Polmos!
<laughs> Polmos na razie. Jak to na polach wyskakują fanty różne, różniste. <laughs> No, aluminiowe jakieś takie druty, czasem miedziane, puszki rozorane i takie różne cuda. Do Irka. Na chwilę do Irka podeszłem tutaj zobaczyć, co on tutaj ma. O, warkę już wyciągnął jedną.
Elvis Presley pił tutaj piwo.
Nie no co, taka sama łuska, nie? Jak ta jest chyba 44 bodajże. Ale to jest coś L, coś tam S, A, czyli coś takiego tam. Tu jakaś taka fajna klapka, ale to nic takiego nie będzie. Tak, jakiś taki pierdonik.
Podkładka jakaś.
Może z zegara, może coś, nie wiadomo, wiesz. Wyglądało jak naparstek, ale <laughs> to nie, to jest od jakiejś...
To nie jest naparstek.
No. Dobra, idziemy. Czyli konkurs na pierwszą monetkę ciągle trwa. Nie? Ciekawe, czy nam coś wyjdzie.
No, na pewno. Złota wypadnie.
Rolnik się śmieje, mówi, tu nic nie będzie, mówi, tu już tyle ludzi łaziło. <laughs> Ale wiecie jak to jest, nie? Co roku coś...
Ale puszki nie znaleźli.
No, co roku coś wyorane albo coś, nie? Ale pogoda jest naprawdę super. Gorąco, kurczę, znowu z tych słuchawek mi leci. Tobie nie?
Nie.
Tobie nie leci tu ten?
Nie.
A to ja chyba tak mam.
Ale
O, już ją widzę, zobaczcie.
Malutki taki sygnał, krótki. I zobaczcie. Jest odznaka. Odznaka czy wpinka Hitlerjugend, tak? Proszę. No, wpadła. Oczywiście tu urwane. Nie wiem, czy to była wpinka, czy odznaka, jak oni to tam mieli, nie wiem. Te firmy to też tu pewnie wiecie, o co chodzi. 44 chyba coś tu widzę. No, tak to wygląda. Wiatraczek jest. Ciekawe, co to za dzieciak nosił. Po wpince czas na bohatera odcinka. 1902 rok, proszę. <laughs> Złoty. Na wierzchu, co tu leży? PRL pewnie. Tak. Tak, PRL. No tu rolnik już pojechał. Tą część pola miał prędzej zaorane, a to musiał chyba albo wczoraj, albo dzisiaj. A dzisiaj robił tylko końcówkę. I objechał je po prostu po krawędzi jeszcze. O, zorał. Po jeden czy dwa razy tak jakoś po... No i tak to wychodzi, widzicie. Zapadają się nogi, dużo żelastwa, różnych takich, wiecie, aluminiowych jakichś stopów, pierdołek takich malutkich i tego. No i spróchniona ziemia mocno. Zapadają się nogi, no ale co? Nie ma co, jak to się mówi, narzekać. Jakiś kapiszon teraz wleciał. Ten malutki. Te łuski już są, można powiedzieć, cztery. Tylko trzy spróchniałe. <laughs> A jeden jest teraz taki. Zobaczcie, sam, nie wiem, chyba ktoś to sobie obciął. Widać, bo to jest zarówno. Może coś chciał zrobić kiedyś z tego. 42 LS. No i słońce zachodzi. Tutaj sobie na takiej łące robimy podsumowanie przy tym polu. No ale zresztą co tu robić? Ja nie wyciągam tych śmieci, bo ja jeszcze miałem z poprzedniego rzutu niewywalonych. A tutaj wyskoczyło większość takich drucików aluminiowych, małych, jakieś miedziane czasami. Widzicie, jakieś puszki, konserwy, te łuski większe, polmosy chyba z 3 czy 4. To takie drobne, takie jakieś spalone. To było maleńkie, zobaczcie, taka śrucinka. Ciężkie to chyba raczej ołowiane będzie. Później co tu jeszcze? Tu takie coś fajnego, widać, że coś starszego. Zielone. Czy z brązu, czy raczej z brązu chyba.
No jeszcze kapiszon, ten co był na... Aha, wentyl jeszcze, o taki malutki wyskoczył, wentylek od roweru chyba, czy co to jest? No raczej będzie. Te 50 groszy. To fajnie wygląda, tu jest ta data tak zjechana, że to wygląda, że 48. <laughs> No a to 49 na pewno. No i tym fantem dzisiejszego tego wypadu to będzie pewnie ta wpinka. Tu jest M1, pisze M1 40, M1 44 i tam jakaś ta M coś tu na dole, ten znaczek. No, tak to wygląda, widzicie. Irek ma coś chyba ze starego, też te łuski, o też 4 duże. No, 4, to musieli nieźle strzelać. To jest fajne, to jest emaliowane pewnie od starego jakiegoś niemieckiego czajnika albo coś, no.
Takiego czajnika.
Moja babcia chyba takie miała, mi się wydaje nawet też.
Moja też. Przy kance też takie chyba były.
No ale to widać dosyć stare mi się wydaje, no chyba że powojenne. Aha, tu jakieś kawałki maszyn, tak? Te kółeczko, tu już żeśmy pokazywali, to raczej tu nic nie widać na tym, nie? Żeby to coś było, nie wiem, może od zegara, może od czegoś innego. O, tu jest dzwonek, tak? A to jakiś świeży. Od roweru, nie? To będzie, nie? Czy nie?
Dzwonek. No ja myślałem, że to od haka w pierwszym momencie już.
No i trochę puszek pozbieranych, parę tulipanów. Widzicie jak to. Irek ma fajną łopatkę, wiecie, trochę ją sobie skrócił. Taka fajna, kurczę, no.
Polskiej firmy.
Taka szeroka, ona jest szersza.
5 stówek ją skróciłem, wiesz?
Szersza niż ta moja. I nią się widać nawet fajnie kopie też, nie?
Tak, bardzo dobrze.
No, ona taka poręczna, do plecaka można wrzucić tego, nie?
Widzisz tutaj o tą nazwę, nie?
No.
O tą grubość tutaj, o tą szerokość się wziąłem i skróciłem po prostu.
No. No. No tak, no wiesz. No ja pamiętam, że ona była dłuższa. No przecież ja ją tam się przymierzałem raz do niej, nie? Wtedy, nie? No, sprzęcik, zobaczcie. Piękna pogoda. Ale jakie parne takie powietrze, nie? A pachnie koszoną trawą jak nie wiem. Aha, no jak, bo tam jest przecież te siano, nie? Przewrócone. Pięknie. Dobra. To tyle. To widzieliście co pokopane. Ile byliśmy? Ze 2 godziny, co? No tak, no około 2 godzin. Mniej więcej. Super. No, lajki.
Idę po worek na śmieci, wiesz?
<laughs> No. Dobra, trzymajcie się do następnego odcinka.